Dobry moi widzowie, Maciek z tej strony z firmy MavCar. A dzisiaj mam samochód, który pojawiał się przez moją całą karierę handlarską niezwykle rzadko. Jest to Volvo S60, samochód praktycznie identyczny z Volvo V70. Samochód tutaj mamy w wersji mało popularnej, przeważnie były to 2.4 bez turbo lub też z turbo oczywiście. A tutaj mamy dwulitrową benzynę. Czemu tu dwulitrowa jest benzyna? Oczywiście, że przy tych starszych samochodach, aby nie płacić wysokiej akcyzy 18%, bo ona niestety ma już duży procent wpływu na cenę takiego pojazdu, a poza tym ta dwulitrówka też niczego sobie nie ujmuje, ma dosyć dobre osiągi i bez problemu możecie do niej założyć gaz, czy to nawet większe turbo, jak jeżeli komuś 180 koni mocy jest za mało. Wedle Wikipedii ten wóz robi setkę w 9 sekund, więc mi się wydaje, że jak najbardziej przy takiej dość dużej limuzynie wynik jest co najmniej dobry. Cóż jeszcze więcej o aucie. Wóz jest w manualu, jest to model poliftowy z 2006 roku z niezwykle według mnie niskim przebiegiem, bo wóz ma 183 tysiące, a 19 lat praktycznie, no już, no mniej licząc miesięcy, więc przebieg wychodzi około 10, poniżej 10 tysięcy rocznie. Jak ktoś się tutaj dobrze przyjrzy na rejestrację, widać na lewej stronie L, jest to auto z Luksemburga. Rzadko trafiają mi się takie wozy. W sumie to jest mój pierwszy samochód z tego kraju. Miałem z krajów ościennych, ale fajnie, że właśnie udało się jeszcze takie coś zakupić, bo pewnie jak widzicie, mimo tych 19 lat na karku, wóz prezentuje się do tej pory ciekawie i ładnie. Technicznie bez zarzutu, motor chodzi naprawdę nieźle. I hamulce, klocki też są w dobrym stanie. Opona również jest przyzwoita, nie prowadza go, ni żadnych błędów na desce nie ma, więc tutaj duży plusik pod względem technicznym. Z cech zewnętrznych pewnie teraz widzicie, ma on fabryczne czujniki parkowania i więcej chyba takich bajerów tutaj nie uświadczymy. Wersja nie jest bieda, bo ma pół skóry, ale nie jest też na mega bogatości. Dużym kolejnym plusem jednak to Volvo potrafiło korodować. Tutaj nie znajdziecie na nim kropki rdzy. Ja w Polsce lakierowałem tylko przedni zderzak, bo ktoś ewidentnie cofając puknął w niego hakiem i brakowało w grillu jednej krateczki. Grill jest też zakupiony drugi, no i zderzak był puknięty tam na wysokości tej siódemki w rejestrację. Jeżeli ktoś jest mega dociekliwy, może oczywiście sobie sprawdzić, tu mogę mu wysłać, chyba na Instagramie wrzuciłem, jak ten samochód przyjechał.
Więc będzie sobie mógł zobaczyć, jaka była szkoda i porównać z tymi wszystkimi śmiesznymi raportami. Czy w raporcie nie jest szkoda na 50 tysięcy dolarów? Bo tutaj często tak jest oceniane, że pęknięty zderzak grill w takim aucie może być oceniany jako szkoda całkowita, ale tutaj będziecie mieli dowód. Numery rejestracyjne też są w wozie oryginalne, więc jeżeli ktoś chce sobie sprawdzić na jakiejś stronie luksemburskiej jego historię, to numery ma tutaj. No i Wam jeszcze pokażę, taka ciekawostka, mimo 19 lat wszystkie szyby są oryginalne, nawet ma tutaj nalepkę jakości Spy, żeby wjechać do Niemiec. Widać, szyba jest z 6 roku Volvo, a tutaj macie nawet jego miejsce parkingowe. Możecie parkować do 28 lutego gdzieś w Luksemburgu, więc jak go kupicie, jak najbardziej wóz taki <laughs> będzie mógł sobie wjechać na miejsce parkingowe. No jeszcze teraz zauważyłem, podszedłem, zapomniałem, jak widać ma szyber dach. Co jeszcze warto o nim wspomnieć? No, o technicznych sprawach z silnikiem powiedziałem, silnik dobrej jakości, tak naprawdę jest to 2.4 obcięte na te kraje, które mają wysoką akcyzę, jak na przykład Włochy. Nie wiem, jak to jest w Luksemburgu, nigdy się nie interesowałem, bo to bardzo mały kraj, ale może też tak być, że po prostu płaci się tam od pojemności jak u nas w kraju, a nie na przykład jak w innych krajach od mocy, co jest według mnie bardziej logiczne. Stylistyka, warto wspomnieć o stylistyce. No, ten przód jest taki bardziej, jak teraz jesteśmy na tyle, ale przód jest taki, można powiedzieć, bardziej zachowawczy, ale teraz wspomnę o tyle. No tył do tej pory może się mega podobać. Mało było tak odważnych projektów, żeby poprowadzić tak tylny błotnik i żeby idealnie tutaj ta linia przechodziła w lampę. Do tej pory samochód nie wygląda jak wielka kobyła, tylko z tyłu jak sobie na niego spojrzycie, raczej jest taki smukły i Volvo, można powiedzieć, że próbuje to zachować nawet w modelach, które są do tej pory projektowane, produkowane w jakichś tam paskach LED, żeby ten taki kształt był zrobiony. Ogólnie wielkościowo na auto myślę, że może konkurować spokojnie z takimi samochodami jak E-klasa, BMK 5 czy Audi A6. Tutaj na tą chwilę, jak widzicie go od boku, jest to długie limo. No i przejdziemy sobie do przodu. No przód taki raczej bardziej stonowany, elegancki. No wóz tak trafiał w te cele, znaczy w te roczniki sprzedażowe między właśnie tymi zmianą modelową tych swoich trzech największych niemieckich konkurentów. No bo zaczął wychodzić, gdzie jeszcze produkowali BMW E39 i A6 C5 i W210. No a już po kilku latach na przykład miał konkurencję w postaci BMW E60, które wyszło w 2.3, C7 Z 2.4, więc te wozy już wyglądały troszeczkę świeżej, ale tutaj raczej Volvo przeważnie takiego celowało klienta w sedanie bardziej dojrzałego, dlatego tak sporo tych wozów jest w dobrym stanie technicznym. Czy coś jeszcze mam o wnętrzu wam powiedzieć, czy zewnętrznych cechach? Chyba raczej nie, ten słupek z tyłu też fajnie poprowadzony. Jakbym tak porównał sobie go do E39, ten samochód by mi się dużo bardziej podobał i tak o do C5 też. Wygląda bardziej dynamicznie i przez to poprowadzenie tutaj tej linii od tego tylniego słupka wydaje się być dłuższy, chociaż jak sprawdzicie sobie we wszystkich tych różnych statystykach i danych, nie jest to samochód większy od konkurencji. Dobra, przejdźmy do środka, no bo mówię, ten samochód mi się niezwykle rzadko trafiał, więc troszeczkę więcej o nim powiedziałem niż zawsze. Miałem takie samochody, zanim nagrywałem film na YouTube'a, ale to wtedy były jeszcze czasy spokojnie z 10 lat temu. Dobrze, moi mili, nagrajmy zatem wnętrze tego sympatycznego pojazdu. Niestety papierów nie mam żadnych tutaj do niego, ale nie spowodowało to, że nie kupię tego samochodu. Czuję, że jest w dobrym stanie, jest ładnie utrzymany, więc według mnie warto po prostu się nim zainteresować. No i poza tym przebieg również możecie sobie ocenić po stanie, jak samochód oczywiście wygląda wewnątrz i pod maską, czy nie są kolektory wypalone. W wielu filmach o tym mówiłem, że książka to jest jedno, a stan samochodu to jest drugie. Z tyłu kanapa oczywiście również w półskórze, jak widzicie, i z przodu. Ma isofiksy, chociaż ich nie widać. Tutaj, jak to Volvo, robiło to w specyficzny sposób z fotelami. Nie miało regulowanych zagłówków, czyli te fotele były takie ala ergonomiczne pod kręgosłup, można niektórzy nawet gadają, że lecznicze, ale siedzi się na tym wygodnie, naprawdę. Nie trzeba tego regulować. Każdy, czy jest wysoki, czy niski, dopasuje sobie wysokość głowy, a tu taki fajny haczyk chcecie sobie powiesić, nie wiem, jakąś torebeczkę, żeby tu sobie wisiała. Sprytne rozwiązanie. No i tu jeszcze kolejne sprytne rozwiązanie. Tu macie jakąś małą taką kieszeń na schowanie swoich szpargałów. Przechodzimy do środka. Tutaj deska jest miękka dosyć. Próbuję tutaj również nawiązać do jakości samochodów premium. Nawiewy prezentują się tak, radio dość specyficzne, no bo możecie sobie regulować takimi przyciskami dosyć oldschoolowymi, bas, treble, balans i przód, tył nagłośnienia w głośnikach. Rozwiązanie dość archaiczne, ale te radia, trzeba przyznać, że bardzo dobrze grają i bardzo dobrze wyszukują fale. Spójrzcie, jak on tutaj szybko łapie i co chwilę następną stację radiową. Dobra, no i oczywiście przepięknie zaprojektowany panel od klimatyzacji. To w Volvo się naprawdę udało. Tutaj ten ludzik, który pokazuje Wam, w jakim kierunku Wylatuje powietrze z nawiewów. Jest już taki ponadczasowy i spotkacie go w wszystkich modelach Volvo produkowanych do teraz. Tutaj przyciski od czujników parkowania, gdy są fabryczne, tu regulacja tej automatycznej klimatyzacji. Tu czegoś oczywiście brakuje. Tu macie plasticzki, gałka od zmiany biegów, nie jest jeszcze zużyta, również ten mieszek. Tutaj pod tym macie miejsce na dwa kubeczki. Tutaj dość duży schowek, który prezentuje się tak i coś mi właśnie tu uciekło. Ale nie przejmujmy się tym, przejdźmy na środek. Na środku mamy regulację głośności i oczywiście obsługę radia, no i kierownicę, spójrzcie. Wóz 20 lat, kierownica praktycznie bez jakichś tam większych śladów zużycia. To jest, tak bym powiedział, bardziej wydrapane od paznokci niż wyjechane od dotykania, bo faktura farby jest cała. A tutaj jeszcze oczywiście fajnie dosyć wkomponowany ten taki kwadracik od tempomatu. Tu macie komputer pokładowy sterowany oczywiście tym. Spalanie, dystans, średnie spalanie 8,9, od razu łapie się ostrość, wygląda to fajnie. No i jeszcze na 100 km mamy paliwka. Licznik standardowy praktycznie jak w każdym Volvo. Prosty, bez żadnych udziwnień. Widzicie również przebieg i to, że nie ma żadnych błędów. To obsługa świateł i podświetlenia, przeciwdzielne przód, tył. No i oczywiście włącznik świateł. Tu cztery przyciski od elektrycznych szyb i tutaj wybieracie, którym chcecie sterować aktualnie lusterkiem elektrycznym. Schowek taki jeszcze tutaj ala dwumiejscowy, na coś mniejszego, tu na coś większego, nie jest zbyt wielki. No i co jeszcze? Mi fotel regulowany w paru miejscach, tu też jest ta kieszeń na szpargały. No i tak prezentuje się boczek, jest tutaj cały niezniszczony, jeszcze nie przetarty szyberek. A tu jest jego włącznik, a tu są sterowanie lampkami, no i lusterko wsteczne, fotochromatyczne. Więc nie ma tu takiej biedy, wszystko jest to, co potrzeba. Z tyłu również podłokietnik. Dobra, no bo dzisiaj nagadałem stylistycznie, tak jak wam powiedziałem, najbardziej mi się podoba obsługa tej klimatyzacji, no i fajnie to też jest zaprojektowane. Duży przycisk od włączenia tempomatu, tutaj taka srebrna listewka, naprawdę te kierownice mimo wieku mogą się podobać i raczej tak wszystko zaprojektowane bardziej w stylu stonowanym niż szokującym klienta. Jak się film wam podobał, łapka w górę, subskrypcja. Macie pytania, to może być to komentarz lub mail do mnie. Lub można się odezwać również przez media społecznościowe, takie jak MavCar Auta na Instagramie, czy też na Facebooku. Pamiętajcie, że wszystkie wozy u mnie są opłacone, dostajecie fakturę, więc nie płacicie w skarbówce wzbogacenia 2%. I oczywiście możecie wykupić gwarancję do roku czasu. I jeżeli nie tego auta jak dostarczy do domów, to w rozsądnych pieniądzach podrzucę go wam na lawecie. Jeszcze warto wspomnieć, jeżeli szukacie jakiegoś samochodu, a nie jest u mnie wystawiony, bo na moim mavcarotomoto.pl jest na około 30 aut.
Dopytajcie, bo na placu mam przeważnie dwa razy tyle, więc może akurat jest coś, czego potrzebujecie, lub po prostu mogę Wam sprowadzić dane auto na zamówienie. To by było na tyle. Do następnego. Cześć!